Witam Was, Nirons72 i Spider11. Tak dokładnie będziemy przechodzić Escape'a dwuosobowego, żeby nie było. Jesteśmy już w pomieszczanku. Nie możemy nic niszczyć, możemy tylko podpalać rzeczy. Tak, nie możemy nic niszczyć, jak już wspominałem. Tutaj jest miliard do czytania, ale ja tego nie będę czytał w ogóle. Idziesz? Idziesz?
Mhm.
To chodź.
No.
No, to chodź.
Do wody.
Nie wiem, co tam piszę, bo nie mogę, bo mam mały ekran. Szkoda.
Ja idę tą stroną.
No wiem, bo to twoja drabinka.
Ja idę turbo.
Jak mnie dogonisz, to dostaniesz w łeb.
<laughs> Albo i ty.
Jasne. Dobra, ja jestem u góry.
Pochodnie.
Player 2 ja jestem, jak coś. Chodź, chodź, chodź. I naciskamy guzik na 3. 3, 2, 1. Ale ham.
<laughs> What?
Kurde, nie zdążyłem przeczytać. Strasznie mam mały ekran, muszę blisko monitora się przybliżyć. What the fuck? Jak się przestraszyłem. Ej, tam pisało N, Niron.
Dobra.
O, cześć! Nic nie niszcz! Już zniszczyłeś coś.
Dobra.
Wybaczcie mu, ale on grać nie umie, no to...
Nie. Idziesz?
Dobra, jestem. Co tu mamy zrobić?
Dobra, posłuchaj.
Wyrzuciłeś wszystko?
No.
Wszystko? No to dobrze. To chodź tutaj.
Tak wyrzuciłem.
Pierwszy test. No chodź.
Ej, przycisk
Napijmy się gorzoły.
Yeah! Yeah!
Napijmy się gorzoły.
Yeah! Yeah! Dzisiaj będę mlał cały dzień se do mordy alkohol. Nie
No nareszcie, naciśnij to. Co się tak gapisz na tą dźwignię? Jakbyś ją przekręcić nie umiał.
mi ścięło. Nacisnąłem i nic. Jest!
Kurde, co tam piszę? Ciupkimi literkami.
Na 3, 4.
Aha.
Człowieku. 3, 4.
Mi się nie otworzyły.
No bo ty nie naciskasz na 3, 4. Jak ja mówię 3, 4, to ja naciskam, a ty za 3 sekundy. 3, 4.
Nie, bo ja mam opóźnienie. Jest!
Co jest? To był pierwszy test. Dobra, czekaj, co tam masz w skrzyni? Masz skrzynię jakąś, co tam masz?
No tak, ale czekaj, bo drzwi
Bo drzwi nie umiem otworzyć, wiem.
otwieram. Ojej. Nie, bo mam lagi. Papier.
Papier?
Papier tu.
Czekaj. Czekaj, co się staje, jak nacisnę na tą płytkę?
No. O ja!
No, idź tam.
Klocek mi wysuwał. Idę. Jestem już na górze.
No, jakoś nie widzę.
Czekaj, bo mi się...
Aha, wiem.
Ścina mi.
Wiem, co masz zrobić. Słyszysz?
No, muszę ci rzucić.
Nie! Przypadkiem, żebyś tego nie robił. Spróbuj wyrzucić na płytkę naciskową swój papier. U siebie. Płytkę naciskową.
Płytka, płytka, płytka.
No spróbuj wyrzucić papier.
No.
Weź ją. Weź ją. I siedź stój tam.
Mhm.
Stój tam. Stój.
No.
Dobra, puść. No puść. Teraz ty się tu nie dostaniesz znowu.
I ja bym ci tam rzucił.
Aha, wiem, rozumiem. Czekaj, ty wyjdź i rzuć mi. Już rozumiem, o co chodzi. A ty?
A nie mów.
Rzuć.
No. Dobra, rzuciłem ci.
I cofnij się. I teraz idź tam mi otwórz.
Aha, ja muszę zejść.
Ech, no wow.
I ty musisz na płytkę.
No wow!
Już. Dobra.
Jakie myślenie. Masakra.
Czekaj, bo mi się... Jest drzwi.